No.
Już? No witam. Tak, tak, tak jak obiecałem. Postaram zmierzyć się z cynamonem. Tu już mam naszykowaną łyżeczkę. Tak, tak zwany cynamon, Cinnamon Challenge. Dla, dla W W W, czyli head kropka p l. Zobaczymy, czy, czy w ogóle da, to się śmiejesz. Czy da się to w ogóle, czy da się to w ogóle zjeść. Tu, tu mam jak coś do, do popicia.
Byś się udławił.
Oczywiście nie, o, oczy, oczywiście nie będę, ty no, ty no. Oczywiście nie będę czekał trzech minut, no bo wiadomo. Eee, to nie jest papryka, tylko cynamon. Boję się, bo nie, właśnie, ja, ja z góry uprzedzam. Cynamonu nie lubię. Nie lubię, gdyż cynamon jest, yy, uważam, znaczy no, dla mnie jest po prostu niedobry. No, no ale dobra, ryzyk fizyk, zobaczymy.
No dawaj.
Działam. Całe mi zaschło wszystko.
Bo mówiłam ci, że tak będzie.
Czuję, czuję chamsko słodki smak. A wszystko mi zakleiło, zakleiło mi wszystko. Ale hamuwa, ale to jest niedobre.
Mówiłam, że tak będzie.
No, no, ale nie reaguję tak, tak wszyscy na filmikach. Uuu, od razu taką chmurę. Nie, ja muszę to wypluć. W każdym razie niedobre.